Hej, cześć, kolejny film. Jeszcze raz Wam pokażę trochę, jak się nakłada M P siedemdziesiąt pięć. To jest dosyć istotna rzecz, świetny gips, jak już zawsze, zawsze mówię świetny gips, no bo każdy gips jest świetny, tylko działa trochę inaczej. Ten jest świetny właśnie na wyrównanie powierzchni. Jak zauważyliście, już sobie tam z grubsza rzuciłem worek gipsu, na tyle mi starczyło. Pod spodem jest multifinish, a on był mi niepotrzebny, w związku z tym przykrywamy go. Rzuciłem sobie tym narzędziem i potem packą, tak byle jak, byle, byle sobie tylko troszkę wyrównałem. To jest pierwszy etap. Mogę tą ścianę sobie trochę zostawić, bo ten gips dosyć długi ma czas wiązania, więc praktycznie można cały dzień nim yy, walczyć. Powiem Wam o paru takich kwestiach technicznych, które są też dosyć istotne. Zobaczcie, ja tutaj wszędzie tą podłogę przy ścianie yy, odkurzyłem, od, odbiłem jakieś różne fragmenty, yy, od, yy, zamiotłem szczotką. Dlaczego? Dlatego, że wystarczy taki jeden jakiś kawałeczek, który się Wam podniesie razem z narzędziem, jak będziecie brali szpachlę od spodu, który będzie Was irytował. No, będzie to wyglądało w ten sposób. O, widzicie? Dlatego y, warto przygotować sobie na tyle podłogę, tutaj ten kant, żeby nie było żadnego piasku, brudu i tak dalej, bo to tylko przeszkadza w pracy. Robią się rysy yy, i musimy z tym walczyć. Zrobiłem sobie ten fragment, przygotowałem worek na kolejną część ściany. Ta ściana jest dosyć duża, więc myślę, że pójdą ze trzy worki, żeby to ładnie wyrównać. Yy, no i teraz tak jeszcze ze spraw technicznych. Mówiłem Wam kiedyś, że wiaderko zawsze myjemy, żeby było czyściutkie do gipsu. Przy tym gipsie, jak robicie jeden worek za drugim, nie musicie myć wiaderka, możecie wrzucać do brudnego. Dlatego właśnie, że ten gips bardzo powoli tężeje. W związku z tym nie, nie, nie ma takiego niebezpieczeństwa, że ta stara, brudna woda spowoduje Wam, że on Wam stężeje w wiaderku. Tak jakby to było na przykład przy gipsie budowlanym, czy przy kleju gipsowym, który bardzo dosyć, dosyć szybko ma krótki ten czas wiązania. I wtedy rzeczywiście za każdym razem wiaderko musi być bardzo dobrze umyte, narzędzia czyściutkie i tak dalej. To tutaj właśnie jest ten benefit, że nie musimy tego robić. Jeszcze jedna krótka uwaga, narzędzia. Ja mam na przykład takiego DeWalcika, bardzo fajna maszynka. Nie, nie dostaję od DeWalta za, że <laughs> pieniędzy za to, że go reklamuję, ale słuchajcie, to jest, jeżeli kupujecie sobie sprzęt, sami robicie, to starajcie się skupić, jeżeli chcecie to robić, będziecie robić do końca życia remont, jak kupicie stary dom, to kupcie sobie porządne narzędzia. Te narzędzie mam dwadzieścia lat, cały czas mi służy. Raz chyba wymieniłem, musiałem coś poprawić z, z, tutaj z włączeniem, wymieniłem kiedyś szczotki. Wszystko sobie działa. Jeszcze dla ludzi, którzy nie mają doświadczenia technicznego, pokażę Wam fajny patent. Zobaczcie, to jest S D S, czyli mamy wiertło S D S, które się wciska i już sobie działa.
Możemy sobie włączyć udar i robić dziury w ścianach. Natomiast jeżeli chcemy używać mieszadła, mieszadło nie ma S D S-a. O, ja wam teraz pokażę. To jest, o. Widzicie, ona nie ma S D S-a, więc ja nie mogę go tu wsadzić, bo nie będzie działał. Jest taka fajna przekładka, która pojawiła się, podejrzewam, na rynku z piętnaście lat temu. Nie każdy o tym wie. Która ma z tej strony S D S-a, a z tej strony ma połączenie na normalne, yy, normalne wiertło. Więc sobie po prostu wciskamy tego S D S-a, wkładamy sobie wiertełko i tym sposobem automatycznie przygotowujemy sobie wiertarkę do takich prac jak mieszanie gipsu. Ja tu jeszcze mam Celmę, ja chyba mam ze dwadzieścia pięć lat, polski produkt. Super się sprawuje, też tylko wymieniłem coś tam kiedyś i działa do tej pory, więc jeżeli kupujecie, kupujcie porządne, kupujcie polskie. <laughs> Także, nie, mówię serio, naprawdę, Celma jest polska firma i dwadzieścia pięć lat świetnie działa. Więc nie tylko DeWalt, ale również właśnie polskie firmy. Yy, nie wiem, czy ona jeszcze dalej istnieje. Yy, pokażę Wam szybciutko jeszcze, jak sobie to mieszam, potem zrobimy przerwę i pokażę Wam ścianę, jak, jak się narzuca te, ten gips. Więc tak, otwieramy sobie gips. Pamiętaj, ceramiku młody, wsypuj zawsze gips do wody. Woda już jest. Proszę bardzo, gdybyśmy zrobili na odwrót, to by się nam wszystko w tym wiaderku zakleiło yy, i nie moglibyśmy tego wymieszać. Ja sobie tak robię, <laughs> to robię w taki cwany sposób, bo nie mogę, mi plecy bolą. <laughs> Jeszcze mnie tutaj rozśmiesza operator. <laughs> Więc żeby za bardzo nie nadwyrężać pleców, robię to wszystko na stole. Jak widzicie, nawet będę mieszał na stole, żebym nie musiał się potem schylać, bo nie bardzo mogę się schylać. Więc sobie biorę do góry, siadam, wstaję sobie na swój magiczny podest. Wrzucam dosyć dużo, ale nie wszystko, bo najpierw sobie mieszamy na tyle, żeby, żeby była jeszcze taka dosyć płynna ta masa, za płynna. Jak zrobimy za dużo, to nam znowu to wszystko w środku stanie i będzie bardzo ciężko wymieszać. No może mogę sobie usiąść, stanąć na, na podejście. Ten gips miesza się super. No naprawdę to jest jedna z przyjemniejszych czynności, bo w porównaniu z innymi gipsami, z klejami gipsowymi, bardzo fajnie się go miesza. Dodam sobie jeszcze trochę wody. O, mam nawet wąż ogrodowy, żeby było łatwiej.
I do takiej mikstury dorabiam sobie gęstość taką, jaką y, chciałbym uzyskać. Więc jak widzicie, nawet taki no człowiek, który trochę ma kłopoty ze zdrowiem, daje sobie radę. Wy też sobie dacie radę, bo film jest nie dla profesjonalistów i firm wykonawczych, którzy świetnie wiedzą, jak sobie tak pracować, tylko dla takich właśnie yy, ludzi jak ja, którzy sobie muszą wyremontować sami. Yy, jeszcze no, dwa słowa chciałem powiedzieć o wykonawcach, ale to może innym razem, bo no taka teraz jest tak, że wykonawców, o wykonawców jest bardzo ciężko. Maszynowo można by zrobić o wiele więcej, o wiele szybciej, ale oni nie chcą przyjeżdżać na małe ściany, więc jeżeli wykonawca by wiedział, że ma zrobić tylko tą ścianę kawałek, to by i tak wam policzył za sto metrów, więc to nie ma sensu i trzeba no, czasami się przyłożyć samemu zrobić. Trochę za gęste, więc odrobinkę wody, niedużo. To trzeba robić sobie z prawą, z wprawą, bo inaczej nie skończycie. Jeszcze ciutkę wody. Dobra. No i super. No i właściwie jest wymieszane. Można rzucać, rzucać na ścianę. Mm, ja to robię dwoma narzędziami. Tym i tym. I no i sobie nakładam szpachlą. Ale za to, to za chwilę, bo już nie mam siły, muszę chwilę odsapnąć i zrobię drugi film. Cześć.